Siemaneczko wszystkim, śmietnikowy z tej strony. O, dzisiaj dla odmiany początek z takiego miejsca. E, poznajecie? To jest Odra. To jest Odra. E, stan, powiem wam, że jest chyba za niski teraz. Także po tej powodzi, ta powódź coraz bardziej opada. E, naprawdę jeszcze raz wyrazy e, ubolewania, współczucia dla wszystkich tych miejscowości, które ucierpiały. E, powiem wam, że jakbym ja miał decydować, to ja bym nie inwestował w te wszystkie naprawy i w ogóle, tylko zainwestował. Ojeju, prawie by kamera upadła. E, tylko zainwestowałbym, zainwestowałbym w, w budowę tych zbiorników, prawda, wodnych, które mają chronić przed powodziami, żeby to było wiadomo, że się dostanie z początku trochę ciosów, ale uważam, że jak to jest, bo to jest naprawdę mnóstwo roboty, tyle wykopać, wysiedlić tych ludzi, jakoś im zapłacić godziwe, godziwe pieniądze za to wszystko. Ale mi się wydaje, gdybym miał decydować, to to by było najbardziej, najbardziej właściwe. A tu Wrocław, raz, raz, jas, Różanka. Taki mamy poziom wody, bloki osiedla, osiedla bloki, morze bloków na nas czeka. Także dzisiaj taki dzień zrobimy, że z kolegą po prostu będziemy jeździć, będziemy jeździć po, po, po całym, po całym rewirze. Zaczynamy, lecimy na Różankę, lecimy tam dalej, gdzie po prostu bierzemy rowery i dzisiaj będzie, będzie odcinek na rowerach. Także zapraszam Was na takie luźniejsze. Nie chodzi o to, żeby znaleźć, prawda, tylko żeby, żeby się dobrze bawić. E, no, no wiadomo, że niespodzianki są, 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 są fajne, ale nie ma co się nakręcać, bo jak człowiek się nakręca, to potem z tego tyle wychodzi. No także ja już kroczę teraz właśnie na, kroczę właśnie teraz na, e, do kolegi po te rowery. No i będziemy lecieć, więc zapraszam na poszukiwania, e, jaka u Was pogoda jest na całym świecie i w całym kosmosie też. I we wszechświecie. Pozdrawiam wszystkie galaktyki. Lecimy. Zobaczycie, nas zamkniemy tam, na tamte hasioki i będziemy lecieć w tamtą stronę dalej, także zobaczcie, jaki ładny widok w ogóle. Śliczny widok. I co, schodzimy? Schodzimy normalnie? Śmietnikowy artysta ma zejść? Lecimy normalnie. Do innego wymiaru dzisiaj. Na tych rowerkach.
trzysta na godzinę. Na śmietniczki, na śmietniczki. Dzisiaj trochę sportu będzie. Uuu! Patrzcie, jesteśmy na takiej miejscówki. Odkrywamy nowe miejscówy, także wszędzie coś jest. Taka dziel, taka dzielnia, taka miejscówa, takie hasioki normalnie. Lecimy sobie, a tu taka reklamówka. Wystawało takie coś, ja już mówię koledze, medal, medal, a tu patrzcie, taki bieg Solidarności. Dobrze, że nie jakiś, wiecie, z Mosiężny chyba, tak? Magnes? Tak, magnes nie przyciąga. Medal z Mosiądzu, Wrocław, bieg Solidarności, kolekcjonerski, dziewiętnasty bieg. Z tyłu taki awers, rewers, Dolny Śląsk, pamiątka Wrocławia na pewno. I zobaczmy, co dalej tu się kryje, ludziska. Ja troszkę taki zmęczony jestem. No nie patrzcie na mnie. Mamy medal. Mamy, dostaliśmy już medal. Co jeszcze dalej? Miecz. Pa. Twierdza Kłodzko. Miecz twierdzy Kłodzka. Sorki, ale nie mogę za bardzo szybko mówić, wiecie? Bo gardło mnie trochę boli. Twierdza Kłodzko. Mamy twierdzę Kłodzko, ludziska. Jak najbardziej. Bieri. Co tu dalej będzie? Tu już kolega następny medal chyba chce wyciągnąć, ale mamy jeepa rozwalonego, to nie. Tu coś będzie, magiczne pudełko, wszyscy razem komisyjnie. Wkręty jakieś, wiecie? Jakieś wkręty, to nie. To taka zaślepka. Tutaj jakieś książki o Polsce. Lecimy z tym tematem, to jest robota. Pa, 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 pa. Co to jest? Co to jest? Sony? Nie mam pojęcia. Jakaś ładowara, wol, pusz, ty. Kojarzycie? Kojarzysz? Ja tego kurka nie kojarzę. Weźmiemy jak coś, żeby nie było. Co jeszcze dalej tutaj wyrzucili nam? Zobaczcie, książeczka, legitymacja ubezpieczeniowa, nie będziemy mówić czyja, ale sprawdzimy datowanie. pięćdziesiąty dziewiąty, także dobrze. Nie jest taka, nie jest taka młoda, bierzemy. Może być depozycik. Może być depozycik. Patrzcie, co to? O, taśma wideo jest. Taśma wideo, normalnie. Wszystko sprawdzimy. Mamy wozy bojowe jakieś. To mogą być stare, wiecie.
Made in P R C, wiecie? Także to mogą być stare U N U repliki jakichś takich wozów. Ja bym ich nie lekceważył. Wezmę te stare repliki, bo one nie są zwykłe, powiem wam. Zobaczymy dalej. One mi coś tam chyba kurczę kółka poleciały, a nie chcę, żeby poleciały Kinder. Co to? <laughs> Kinder kolorowanka, nie. Różaniec zamówił, myślicie? Ta, różaniec jest normalnie, ty skubany zamówił różaniec, patrzcie. Ale jatka bez trzymanki. Słuchajcie, zobaczcie, razem to zrobimy. Ale ciekawa sytuacja. Stolecie Fatimy. Ale jatka bez trzymanki. Normalnie sprawdzimy to. Dobrze czułem? Tak, właśnie. Różaniec z Fatimy, no chyba jakiś srebrny normalnie. Fajne fanciory wyrzucają na polskie hasioki. Zobaczcie, co ludziska. Taki różaniec z Fatimy. Kurczę, nie wiem, nie chcę go wyciągać, bo to jest świeżo zapakowany. On chyba jest srebrny. On jest srebrny nawet. Nie, nie wiem, zaraz magnes ciągnie? Magnes nie ciągnie. A co tu jest napisane? Przesyłam pani, pani Doroto, prawdziwy skarb. Także dzie, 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 dziękujemy za skarb, no nie, Bordzia?
No.
Dziękujemy, dziękujemy za skarb z Fatimy. Chowamy to normalnie, żeby to nie było, bo to jest cała paczka kolekcjonerska. Patrzcie, co tu?
Lista wytargany, patrz.
Patrzcie, skarb cały taki różaniec. Co oni jeszcze wrzucili? On jest srebrny, ten różaniec jest srebrny, podoba, ja widzę chyba. Inni srebrne. Srebro to jest, ale jatka. Jest taki tutaj masakra. Potem to rozpakujemy na bazie. Bo na razie trochę jestem... O! A co my tu mamy? Digital One Every Day. Co to jest? Ścierka jakaś. Kurczę. Weźmiemy ściereczka, czy nie? Nie wiem do czego to jest. Zobaczcie sami sobie. Co to jest? Jakiś taka woreczek, wiecie? Nie wiem, nie podoba mi się to. Tutaj jakaś kita. Może medale będą. Nie, tu nie ma. Tu nie ma. A telefon będzie telefon? Chyba nie ma. Nie ma. Nie ma. Ale widzę coś już tutaj. Co to jest? E, to pilot tylko. To tylko pilot, lecimy dalej. Książeczka zdrowia dziecka. Jest stara. Dobra, to na razie książeczka zdrowia dziecka. To sobie weźmiemy i odłożymy też, bo to nie można, nie wiem, trzeba zweryfikować taśmę wideo. Co to jest za taśma? Może otworzyć? Zobaczcie, to jest w ogóle działa, czy nie? Patrzcie, tu takie rzeczy.
Pa! Srebro, pa, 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 biżuteria, ty srebro, sreberko, będzie ty, ale jatka. Widziałeś to, stary? Patrz, że tylko, że srebro jest. Ja to potem zweryfikuję zaraz na spokojnie, przypomnijcie mi to. Próbka, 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 dawać próbkę. Musi być gdzieś próbka. Zaraz sprawdzimy, poczekajcie chwilę, zaraz zweryfikuję. To jest sreberka, medale. Typowy depozyt będzie, którego nikt nie zobaczył, bo na spokojnie sobie pogrzebać. A może jakiś miecz wyjdzie nam.
Ładowarka, no.
Ładowarka do Nokii. Pewnie, że tak. Zaraz. Ja zrobię ten film do końca. Mu, co to jest? Jajki, nie będzie żadnej biżuterii, bo gdzie ta biżuteria wyskoczyła? Ona gdzieś tu wyskoczyła. Trzeba uważać, bo tutaj biżuteria może wyskakiwać bokiem. Pa, to powiem, że zegarek wyskoczył, no. Dobra, dalej. Jakieś sole, piloty. I w upromie może być, wiecie co? Złoty pierścień nie ma. Strepsils, do którego roku? Kurczę, Strepsils to mi się przyda. Potrzebuję Strepsils, biorę Strepsils. Strepsils mi się przyda. Plastry też nie, ale by mi się przydały. Sól. Dobra sól chyba, powiem wam. Tak, dwudziesty szósty, piąty, dwudziesty szósty, dobra sól, bieli. Bieli sól. Co jeszcze bieli? O, kluczyk fajny O B. Ha, najlepsze skarby to będą na dole. Zobaczycie. O, zegarek! Ha, ha, ha. Zegarki wyrzucałem na polskie hasioki, ale jadka. Ale nie ma sygnatur, czyli to jakiś, powiem wam, zwyklak, ale ładny. Zobaczcie, no ładny zegareczek wyrzucili. Czy zegarki takie wyrzucają? Sygnatur brak chyba, chociaż chyba może tam będzie, ale fajny, nowy. Nowy zegareczek. Także są już fanciki, zbierają się powoli zegarki. Tu możliwe, że sreberka. Klucze i lecimy dalej z tym tematem, ludzie. Co to za tapsy? Witamina C, witamina C. Co za tapsa? O, saszeta fajna. O, czego to? Mobil One, ty fajna, nie? Taka saszeta Mobil One'a. Ta zwykła, ale też się może przydać. A ta Mobil One'a fajna? Pokażę do czyszczenia wyprania. Co tam jest, mobil w środku? Fajna saszeta. Dobra. A, karty! A, offroad, są te stare, Berlin Starten. Stare karty offroad, Triumph, auta takie. O kurcze. Super Top Triumph offroad. Takie karty dziwne. Mieli dalej. Tu będą na, na dnie będą najlepsze skarby, bo nie żałowali, medale wyrzucali, płaszcze. Co tu jeszcze by... A, co to jest? Masz jakiś różaniec znowu? Co, płyta, sprawdź, bo to może być różaniec.
Nie, też.
O, klucze są, po ile klucze. Wyskakują. Płyta, obiegłość. No. Dobra, płyta Gerda, takie klucze wyskakują. Bieli, bieli, bieli. Co jeszcze masz? Lampka, nie. Pioniera. Na co to? Na okularki chyba. Fajny futerał pioniera.
Kabelki. Nie, ten nie, tego nie, bo ten to.
To jest V audio do V audio też dobry kabel.
Ta? A to nie, to, to nie do starego komputera?
Długi Nie, to jest telewizor z telewizorem.
No to zobaczymy, zobaczymy. Autko, które nazywanie? Metalowe, powiem wam. Metalowe auto. No, także może to być coś dobrego.
Rączka elegancja.
Metalowe auta. Powiem wam. O, pokaż. Jaka to jest? pięć minut wolności. Fajna popielniczka. Ale wyrzucają.
Samochodzik.
Samochodzik, o, ten jest w fajnym stanie. Są, o nie, znowu nie ma dwóch kółek.
Ten.
Kurka wodna. P R C, gaz sześćdziesiąt dziewięć.
Ten.
O, widzę, że zbierał metalowe. Także spoko, metalowe będziemy brali. To jest metalowy? Metalowy, ale też nie ma koła. Kurka woda. Jest ten. Anka. Jakiś stary samochód, ale fajny. Widzieliście taki metalowy samochód kolekcjonerski?
Podwozie od któregoś.
O, podwozie.
Taki, taki, taki.
Co tutaj układać? Teraz mamy coś. O, patrzcie, skąd, skąd Volkswagen.
Golf.
Typ R C czterdzieści trzy, stare auto. To są stare autka. To są stare modele. Fajna kolekcja. Co tam jeszcze będzie?
Bezpieczniki.
Jakieś takie te. Tego też. Bo to może być podwozie do niego. Pokaż. Weźmiemy go też.
Giereczka. Polonez.
Pokaż, masz Poloneza?
Tak.
Pokaż. Aha, pa. Ale czy on kół nie ma? Kurczę, Polonez Swan z P R C, z P R L-u.
Nie ma. Jakiś ogórek.
Kurczę, patrzcie. Stary po...
O, jest podwozie jakieś od tego.
Kół potrzebne są, koła.
Tu łańcuszek już.
Patrz.
Zrobiłem.
O, pokaż, pokaż, pokaż. Łańcuszek i będzie srebrny, będzie srebrny, patrzcie, srebro czy nie?
Podwozie tam spadło. Masz tu pudełeczko na to.
Pa, próba, próba jest srebro, srebro. Srebrny łańcuszek, ty czaisz, ale jadka pa.
Masz tu pudełeczko na to.
Próba dziewięć dwa pięć, już widzę. Także srebrny łańcuch, elegancko, Dru-, drugi srebrny łańcuch. Potem to co?
O, coś mamy, coś ciężkiego.
Potem, po, stary nyski w ogóle. Szkoda, że tych kółek nie ma, ale mega kolekcja tych starych aut.
Mamy, sprawdzamy.
Co tam masz? Ciężkie będzie?
Sprawdzamy je.
Całe! Czyli co to będzie? Po jakiś mini keyboard wyrzucili, ale jadka, pa, cały mini keyboard. Elegancki, nowy, jeszcze w paczce nieużywany. Elegancko, tu już rozkładaj to, połóż.
Chowamy z powrotem.
No. To jest D V D, podwozie się też przyda do tego, zaraz to zobaczymy, ale tutaj mamy, o, też taki, dlaczego kurczę brakuje, Fiat nawet jest.
Łaba. Łaba. To są stare auta po prostu. Jakieś.
Jest klawiaturka do Xboxa, do telewizora. Także
Także elegancko. Patrzcie, a na samym dnie mogą być też sreberka, biżuteria, dlatego czekaj. Jak ma być złoto, to może być tu. A,
tu na spokojnie tak.
a, to trzeba tam, żeby się też nie pokaleczyć.
Tak.
Delikatnie coś nigdzie patrzę.
Klawiatura na szeryfa.
Wyciągać. Co to? Patrz, kable te. Niebieski kabel do, do tego nowy. Cały elegancko.
No elegancko. No.
Trójny. I seria kluczy. Kluczami was teraz bombarduję. Taki, taki, stary. Patrz, sygnowany jakiś. Bombardujemy was kluczami teraz. To jakieś spinki mogą być te. Zaraz to zweryfikujemy. Kurczę, delikatnie to trzeba. Tam jeszcze jest jeden klucz. Drugi klucz, klucz, trzeci klucz. Gdzie tu jeszcze jest? Kolejne klucze. Raz, dwa, cztery. O, jakiś łańcuszek jest. Srebrny, srebrny krzyżyk. A. Gdzie to jest? Próba tu jest na krzyżyku, ale jatka. Ile srebra. Teraz tu trzeba przejść. Delikatnie. O, nie, się wpadł. Ale tu jest srebrny krzyżyk już też. Także sreberko wyrzucili, kluczyków. Zobaczcie, ile tego jest tutaj. Fajny depozycik, nie? Możecie sobie razem pogrzebać. Jest kluczok. Jakieś gwoździe, śruby. Klawiatury do Xboxa. Patrzcie, ile rzeczy wyrzucają na te rzeczy. Winiary. Co tu jeszcze jest? Czekajcie, trzeba to... Klucz, euro. Łado.
Ładowarkę można wyciągnąć.
Chyba trzeba będzie... Dobra, słuchajcie, jak coś jeszcze stąd wyleci, to się z wami łączę, dobra? Bo nie będziemy tak tracić baterii, ok? Rodzina, lecimy. Lecimy, jeszcze pogrzebiemy sobie tutaj. Patrzcie. Co, wyskoczył jeszcze taki Nowopen, nie wiem, tu jest ten Nowopen, do czego to jest ten Nowopen trzy?
Czy to jest do insuliny? Nie wiem, ten nowopęd jest do insuliny? Weź, otwórz go. No i wyskoczył jeszcze taki e, kal kalkulatorek, wiecie?
Ta, to jest do insuliny.
Taki kalkulator.
To wyjeb to, bo to jest...
Do insuliny, no to nie, niepotrzebny. Patrzcie, i kalkulator wyskoczył. G-Lab Electronics Organizer. W świetnym nowym stanie. Fajne znalezisko.
Dajcie to otworzyć, ciężko trzymać.
Otworzysz? O, ale fajnie, patrzcie, kalkulator z wszystkimi opisami. Wszystko, wszystko. Autka, tutaj srebra, depozyty, lecimy, to będziemy wszystko weryfikowali, ludziska na bazie, ja to zabieram i lecimy. No i co, powiem wam ludziska, że idę. Tam jest te srebra, to wszystko sprawdzimy tu na bazie. A tutaj mamy taki hasiok. Zobaczcie, kieliszki, normalnie kieliszki. Dobre czy zbite? A, mój kręgosłup normalnie. Dobre, fajne, z P R L-u. O, normalnie tu jest wystawka. Fajne kieliszki z tymi kanciastymi szyjkami. To wiecie, że ja lubię bardziej z kanciastymi niż, niż z okrągłymi, no nie? Także ten może być. Patrzcie, ten też jest prosty. <coughs> Ładnie wybite. Ten, a ten może też być, zobaczcie. Także depozyt kieliszków. Kurczę, te też te szyjki fajne mają. Takich w kolekcji szyjek jeszcze nie mam, wam powiem. No i tutaj te, te i te, także kieliszkowy, kieliszkowy las dzisiaj. Lecimy dalej, normalnie. Jeszcze taka latareczka tu była, o taka leżała. Ale fajnie, odblask taki na noc zawsze coś może wam pomogę, no pomoże, no nie, że widzą was w nocy, prawda? Jak szukacie. No i te wszystkie kieliszki, tak widać, że bieli nie są, nie są odszczerbione. Nie mają żadnych odprysków, odszczerbień. Także ja, ja jak najbardziej bieli. Bieli. I lecimy dalej. O, ja bieli to. A resztę to zostawimy też innym poszukiwaczom. A gołębie? Halo? Gdzie gołąb Stefan? Mówcie. <laughs> Lecimy, lecimy dalej ze znaleziskami. Bloki osiedla, osiedla bloki. Eee, no i co? Tutaj w sumie takiego nic. A tutaj niezwykłe, bo Danish Made. Chodźcie, ja to wezmę. To wam to pokażę tutaj światło.
Duńska ta. Duńska blaszka, no nie? Także tego w Polsce nie dostaniecie. Ta, dziewięćdziesiąty szósty rok. O kurde, ty, to jest vintage. To jest vintage, patrzcie, dziewięćdziesiąty szósty rok, widzicie? To jest vintage, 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 e, vintage puszka. Jak najbardziej bieli. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Widzicie coś tutaj ciekawego? Meble chcecie? To bieli meble. Taka miejscóweczka i tu namierzyłem takie buciki. Fajne, czyste, nie mają żadnej nazwy, ale są świetne. Czyste w środku, patrzcie, C, niezniszczone, nie wiem, za firma C jest. No im powiedzcie. Ale fajne, nie? Zobaczcie. Ładne. Bieli. Damskie, nie? Siemanko, siemaneczko, na bazie śmietnikowego artysty. No i co? Teraz możemy na spokojnie zobaczyć tą biżuterię z tamtego hasioka. Okazało się lepiej niż myślałem. Mamy tutaj cztery przedmioty. Jeden to ten łańcuszek, który był z Fatimy, także został wysłany od... Tu jest, wiecie, co napisane? Instytut Księdza, Instytut Księdza Piotra Skargi. Widzicie na złoto. Instytut. Nie będzie widać, bo to taki złote, prawda? No dobra, ale jest ładny, ciężki, powiem wam. Nie, magnes nie przyciąga, jak myślicie? Może być szansa na srebro? No ja nie wiem, bo magnes nie przyciąga, powiem wam. Muszę sprawdzić na internecie. Hmm. Tu niby nie ma żadnego ten. Nie wiem, nie wiem. Fajny taki krzyż. Co oni wyrzucają ten hasiok? Zobaczcie. A, masakra. On jest takimi niebieskimi, pięknymi jakby perłami, no nie? Śliczny. Tutaj jest takie, taki wzorek. Już wam pokażę, co to jest. Serce przebite mieczem chyba.
Serce przebite mieczem chyba, wiecie? Z tego co dobrze widzę. Eee, no i co? A krzyżyk tu wygląda tak. Zobaczcie, fajne? Co oni wyrzucili na ten hasiok? Naprawdę nie jest taki lekki, jakiś plastikowy. Czyli te kamienie chyba muszą być szklane. Szklane kamyczki, powiem wam. I taki piękny od księdza Piotra z Instytutu ee, krzyż, różaniec. Wspaniała rzecz. Co oni ze skarby wyrzucają na te hasioki? Mało tego. To zbadałem, e, co było w tym woreczku i okazało się srebrem. To jest srebrny łańcuszek. Tu już myślałem, że patrzę, nie ma, ale to też może być srebrem, chociaż chyba ta góra nie. Wiecie, ale sam łańcuch. Patrz, jaki jest splot ciekawy. Taki splot, powiem wam, o widzicie? Ciekawy ten splot jest, a próba jest tutaj. Już wam pokażę, gdzie jest próba. Tu gdzie była próbka. O, na tym szerszym biciu są takie szersze, widzicie? O, na tym, na tym, e, tutaj, o. Zobaczycie czy nie? O, na tym. Nie wiem, czy to widać, czy nie, jak myślicie? Także dziewięć dwa pięć. Tu na górze, o, w tym miejscu. I na dole też jest coś bite chyba, nie? Czy nie? Nie wiem, chyba też. Jakby dwie próby miały. Także fajny, srebrny łańcuch. Na tym piszę, też próba jest. dziewięć dwa pięć Italy. Tutaj. Nie wiem, czy kurczę, nie chcę skupić, ale musicie. O, kto się zna na srebrze, to widzi, że to jest srebro proste i logiczne. On tu się zerwał, wiecie? Ten jest cały kompletny. Nie jest zerwany, można go na szyi sobie nosić normalnie. Kawał srebra wam powiem, nie jest taki kurczę ten. Jak dwa pierścienie gdzieś by były, czy jeden. Patrzcie, fajny srebrny łańcuch. Wyrzucili ten hasiok. A ten wystarczy tutaj spiąć sobie, prawda? To z tym spiemy, no i będzie cała, cały łańcuszek srebrny. Także powiem wam też kawał, patrzcie, kawał kieciwa. Na pewno trochę gram waży. No. Powiem wam, trochę waży. A oba to już w ogóle trochę ważą. Mało tego, jeszcze był taki krzyżyk na hasioku, pamiętacie? Yy, czy nagrał się, czy się nagrał, zobaczymy to. Bo od razu wrzucam, nawet nie patrzę, ale jest próba tutaj, widzicie, na tym. dziewięć dwa pięć. Także srebrny taki fajny krzyżyk. Też wyrzucili na hasiok. Srebrny krzyż.
No i fajnie. Tyle srebra wyrzucili na... Jeszcze nie wiadomo, czy to nie jest srebrny ten krzyż. Ale to na pewno, także patrz, ile srebrucha wyrzucają na polskie hasioki. Zbieramy do... Wiecie, zbieramy do dziesięciu kilo. Tu jest odłożone mam i zbieramy. Dobra, także takie coś. Takie znaleziska. Lecimy na sen poszukiwania. Trzymajcie się cieplutko, pozdrowionka, zdróweczka, smacznego. E, jutro e, życzę Wam od razu o poranku, żebyście wstali z uśmiechem, wypoczęci, zdrowi, żeby nic Was nie bolało. No i widzimy się znowu na poszukiwaniach. Trzymajcie się cieplutko. Hej!